W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak zrobić malinowo-excelowy kalendarz adwentowy, mianowicie jak spowodować, aby kolorować choinkę w zależności od tego, ile dni do świąt nam pozostało. Ćwiczenie to pochodzi z mojego szkolenia online, które niedawno prowadziłam i tak Wam się to spodobało, <laughs> że stwierdziłam, nie no, nie może to zostać tylko i wyłącznie na szkoleniu, zrobię o tym film na YouTube. Także film, który za chwilkę zobaczysz, pochodzi właśnie ze szkolenia online, które niedawno prowadziłam. Zapraszam do oglądania. Skorzystamy tutaj sobie z formatowania warunkowego, a konkretnie z tak zwanego formatowania skala kolorów. Skala kolorów, bo ona sama w sobie staje się bardziej jakimś kolorem, jak wartości są większe, że tak powiem, albo mniejsze mogą być, ale my weźmiemy, żeby były większe, czyli im więcej uzupełnionych godzin dotąd, tym nasz zielony będzie bardziej zielony. O, no i super. I teraz, moi drodzy, jak to tutaj dalej działa? Zobaczcie do arkusza ROB następnego, bo tak naprawdę cała magia będzie się działa w tym arkuszu. I w arkuszu ROB jest taka sobie choinka. To ja Wam tutaj po prostu wkleiłam obrazek, który tam zrobiłam w Canvie. I ten obrazek jest o tyle charakterystyczny, że on jest, słuchajcie, przezroczysty, to znaczy trochę przezroczysty, trochę nie. Zobaczcie, pokażę Wam to na tej dużej komórce A3, na której on pierwotnie stał i bardzo dobrze niech tam stoi. Dam tą komórkę na żółto, żeby pokazać Wam, jak to działa. O, widzicie? Przesunęłam obrazek na tło komórki i teraz sama choinka, ona ma kolor przezroczysty, czyli pokazuje to, co jest pod spodem. No więc jak jest tam kolor żółty, to choinka będzie żółta. A wszystko naokoło jest białe, tak? Czyli całe tło choinki jest białe. No więc jeżeli mamy biały arkusz, to zadziała i będzie fajnie wyglądało, prawda? I teraz co my zrobimy? My będziemy chcieli tą żółtą, na razie ona u mnie jest żółta, tą żółtą komórkę kolorować od szarego na przykład do ciemnego jakiegoś zielonego, w zależności od tego, ile dni tutaj mamy uzupełnione. No ja sobie wymyśliłam, że to będą nas interesować 23 dni, czyli 23 to już jest ostatni dzień przed świętami, więc będzie maks, tak? Więc musimy to jakoś uzależnić od uzupełnionych wartości w godzinie do. Jedziemy. <laughs> Moi drodzy, ja sobie pomyślałam tak, że godzinę do będziemy wypełniać godzinami. No zakładam, że to zawsze będą liczby, więc to, co możemy zrobić, to po prostu policzyć, ile jest uzupełnionych komórek tutaj. Albo funkcją ILE.LICZB, albo na przykład ILE.NIEPUSTYCH. Wtedy zadziała też dla słów, tak? Obojętne, tak jakby nieważne. To już jak kto chce. I to będziemy wiedzieć, ile wtedy tego jest, tak? No to wejdźmy do arkusza ROB i powiedzmy, że ja w komórce D7 wpiszę sobie opis, czyli że nie wiem, zrobione, tak? Dni zrobione.
I w komórce obok, w komórce E7 wpiszę sobie funkcję ILE.LICZB albo ILE.NIEPUSTYCH, no mówię to już jak tam chcecie, i wskażę zakres w arkuszu choinka tych moich żółtych komórek, czyli od 1 grudnia do 23. No na razie mam 0, ale oczywiście jak sobie tutaj wpiszę, nie wiem, jakieś 4 godziny uzupełnione, no to mam już czwórkę, super. No to teraz jeszcze powinniśmy wiedzieć, ile w ogóle mamy do zrobienia, tak? Albo sobie to policzymy, albo z palca wpiszemy, że 23, tak? Nie, nawet mniej niż 23, bo weekendów tutaj nie wpisuję. No to powiedzmy, że ja to sobie nazwę to do, to do i też mogę tą samą funkcję zastosować, ILE.LICZB, ale będę liczyła daty, które mnie interesują, czyli od 1 grudnia do 23 na tej mojej timesheetce. No i to jest, słuchajcie, 4 z 17 to będzie jakiś tam procent i ten procent mnie właśnie będzie interesował, moi drodzy. Wpiszę go sobie pod spodem, czyli w E9 wpiszę równa się 4 dzielone na 17, to jest jakieś tam 24%. Mogę nawet sformatować procentowo, jak kto woli, to nie za bardzo jest istotne, szczerze mówiąc. I to jest, jeżeli chodzi o formuły w Excelu, wszystko. <laughs> Co ciekawe. Bardzo, jak widać, skomplikowane te formuły są. Ale teraz najważniejsza sprawa to jest tak. Ja może tą żółtą komórkę zmienię sobie na brak wypełnienia, bo już nie potrzebuję tej żółtej, już wiecie, o co chodzi. I teraz, moi drodzy, w tej komórce A3, która jest, przypominam, tłem dla mojej choinki, czyli ona de facto koloruje choinkę, ja powiem, żeby w tej komórce było to samo, czyli równa się to, co przed chwilką wyliczyłam z tego procenta. Oczywiście możecie od razu wyliczyć procent w tamtej komórce, ale ja lubię mieć widoczne w arkuszu roboczym wszystko i się najwyżej odwoływać. Także wiecie, jak kto chce, ja po prostu się odwołam do tej komórki, czyli wpiszę równa się komórka E9. I to jest cała filozofia tej komórki, <laughs> tak? W sensie, jeżeli chodzi o formułę. No i teraz, jak już mamy wartość w tej komórce, to teraz tą wartość, jak każdą inną w Excelu, możemy sobie sformatować warunkowo. I ja do tej jednej malutkiej, w sumie nie takiej malutkiej, ale do tej jednej komórki dorzucę formatowanie warunkowe pod tytułem skala kolorów. Idę do menu narzędzia główne. Tutaj mamy formatowanie warunkowe i właśnie jest coś takiego jak skalę kolorów. Ja wybiorę sobie tą regułę, jak się mocno przyjrzymy, to ten kolor, o ten to jest taki no ciut, ciut zielony. Widać, że Excel jeszcze nie do końca chyba kuma, co my tu chcemy zrobić, więc będziemy teraz edytować formatowanie warunkowe, żeby tak skumał porządnie. Wejdźmy do edycji formatowania warunkowego, czyli stańmy na komórce E3 cały czas, formatowanie warunkowe i tutaj na samym dole mamy zarządzaj regułami. I oczywiście tutaj jest na razie właśnie jedna reguła, którą to regułę będziemy formatować, więc sobie dajmy edytuj regułę. Zobaczcie, co jest w tej chwili. W tej chwili jest tak, że typem naszego formatowania jest to, że Excel sobie określa jakieś minimum i jakieś maksimum na podstawie najniższej wartości i najwyższej wartości. Problem jest taki, że to formatowanie warunkowe, ta skala kolorów, ona jest przeznaczona dla różnych liczb.
Dla wielu liczb. I ona porównuje te liczby między sobą. A my mamy jedną liczbę, czyli u nas i najniższa, i najwyższa wartość jest ta sama. To, co my chcemy zrobić, to my chcemy tutaj, zobaczcie, ustawić, że typ potrzebujemy liczbowy. My chcemy liczbą konkretną powiedzieć, co ma być minimalną wartością, a co ma być maksymalną. Czyli przy jakiej liczbie Excel ma kolorować na biało, a przy jakiej na zielono. Czyli liczba jest ok tutaj i w maksimum też wybieramy typ liczba. Minimalna liczba to jest 0, a maksimum to będzie 1. 1, moi drodzy, dlatego że jesteśmy w procentach, więc maksymalnym procentem może być 100%, a 100% to jest nic innego jak 1, tak? I to, co teraz tutaj warto jeszcze zrobić, to podmienić sobie kolorki, bo kolor, no ja akurat, czyli chyba niedobry wybrałam ten pierwotną skalę kolorów, po prostu trzeba zamienić, tak? Czyli że pierwotny kolor, no to nie wiem, biały, możecie dać jakiś szary, to szary będzie ciekawy, że będzie szara choinka <laughs> na początku, a maksymalny, no to jakiś właśnie fajny zielony kolorek, to już jaki chcecie, to sobie wybierzcie, tak żeby było ładnie. Po prostu dała OK, jeszcze raz OK i zobaczcie, na 50% ta choinka naprawdę już jest nieźle zielona. Ja jeszcze zmienię tutaj, dam troszkę mniej tych procentów. O, jest mniej zielona, tak? No ale słuchajcie, to jest praktycznie wszystko, tak? Czyli po pierwsze wyliczenie procentowego udziału, ile już mamy dni za sobą, pierwsza rzecz. Druga rzecz, ustawienie skali kolorów na podstawie procentowego tego udziału <laughs> przepracowanych dni w grudniu. No i czwarta rzecz, moi drodzy, to jest to, żeby ta choinka znalazła się w jakiś magiczny sposób tutaj, na naszym dashboardzie. Jak to zrobić? Moi drodzy, to będzie bardzo ciekawa sprawa, bo my skopiujemy tą komórkę, która siedzi pod naszą choinką, czyli komórkę A3, tą, do której ustawiliśmy formatowanie warunkowe, i wkleimy ją do arkusza choinka, ale jako obraz połączony ze źródłem, czyli taki aparat fotograficzny. To w starych Excelach była funkcjonalność aparatu fotograficznego, a teraz od nie pamiętam której wersji wprowadzili, że jest tak zwane wklejenie obrazu połączonego. No i to jest praktycznie to samo, więc skorzystamy sobie z tego. Jak to zrobić? Zaznaczyć komórkę A3. W jaki sposób? Najlepiej klawiaturą, no bo ona jest za choinką, tak? <laughs> Więc klawiaturą można przejść po prostu do tej komórki. Skopiować ją, Ctrl-C, Ctrl-C i teraz przejść do arkusza choinka. Prawym przyciskiem myszy kliknąć tam, gdzie chcemy choinkę wkleić. I tu jest opcja wklej specjalnie. Rozwijamy tą opcję wklej specjalnie. No i ostatnia opcja to jest obraz połączony. Powiększę i pokażę, zobaczcie, o tu. Ten obrazek możemy wstawić gdzie tam chcemy i to jest o tyle fajne, że nie jesteśmy zależni od tego, jak szerokie są, nie wiem, kolumny czy wiersze pod spodem, bo zobaczcie, że w tym arkuszu roboczym, no to wiecie, jak ustawię wysokość wiersza Trzeciego, w którym moja choinka jest, na jakąś tam, no to wszystkie pozostałe kolumny tego wiersza też mają tą wysokość, a niekoniecznie w tym moim pięknym arkuszu z timesheetką, może ja tego chcę. Jak jeszcze sobie usuniemy linię siatki z timesheetki, to już w ogóle powinna być bajka. Linię siatki usuwamy w menu widok i tutaj jest linię siatki, tak? No to o, po prostu jest sobie choineczka, nie? I możemy się cieszyć piękną choinką, która się koloruje i staje się coraz bardziej zielona w zależności od tego, jak blisko jesteśmy do świąt.
Jak to? To koniec, Malina! Przecież jeszcze bombki!
Tak, bombki będą, obiecałam, że będą, tylko że po prostu w następnym filmie stwierdziłam, że już ten jest i tak zbyt długi, więc podzielę to na dwa. Także wypatruj jeszcze kolejnego filmu u mnie tutaj na kanale, jeszcze przed świętami, czyli jeszcze w grudzieniu.